Z pewnością nieraz doświadczyłeś trudnych emocji. Być może teraz też odczuwasz którąś z nich. Sprawdź w sobie teraz, co czujesz. Bo gdy pojawia się lęk, strach, frustracja albo poczucie winy, automatycznie pojawia się w ciele wiele odczuć. Często są one tak mocne, że najchętniej pozbylibyśmy się tych uczuć jak najszybciej. Może masz już dość i najchętniej pozbyłbyś się ich i poczuł lekko. To odczuj, co jest teraz w tobie. Być może czujesz właśnie lęk, gniew, frustrację, a może czujesz ogromne poczucie winy. Każda z tych emocji daje silne odczucia w ciele. Znasz to z pewnością. Nie jest łatwo samemu pozbyć się myśli, które powodują to, co czujesz teraz w sobie. Dlatego zapraszam Cię do medytacji, która pomoże Ci spotkać się z trudnymi emocjami i uwolnić je. Ja nazywam się Anna Godlewska, jestem hipnoterapeutką, life and business coachem, a także trenerem. Dzisiaj pomogę Ci przejść przez proces uwalniania emocji, abyś mógł zająć się tym, co dla Ciebie ważne teraz. Zajmij już wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się, dbając o wysokie poczucie komfortu. Zadbaj o takie ułożenie swojego ciała, aby miał podparcie pod każdą częścią. I sprawdź proszę, czy głowa ma wygodne podparcie, czy twoje ciało ułożone jest symetrycznie. Zauważ, jak leżą twoje ręce. Najlepiej jak będą ułożone wzdłuż ciała, a nogi swobodnie opadną na podłoże. A teraz przekieruj swoją uwagę do środka. Zauważ swój oddech i tylko go obserwuj. Jeszcze nic z nim nie rób. Bo kiedy dzieją się w tobie różne emocje, twój oddech może być płytki, przerywany, krótki. Sprawdź, jaki on jest teraz u ciebie. I zauważ, że im dłużej go Tym bardziej staje się spokojny, wydłużony, głęboki. Oddychaj. Bo kiedy tak oddychasz, a twój oddech uspokaja się i harmonizuje, twoje ciało doświadcza przyjemnego relaksu i odprężenia. Każdy kolejny wdech i każdy kolejny wydech pogłębia odczucie relaksu i odprężenia. Oddychaj. Odczuj, jak wraz z każdym oddechem twoja klatka piersiowa i brzuch falują. Zauważ, jak wraz z wdechem klatka piersiowa i brzuch delikatnie unoszą się w górę, a wraz z wydechem opadają w dół. I możesz mieć nawet poczucie, że te delikatne ruchy powodują coraz głębsze odprężenie i rozluźnienie całego ciała. Bo wszystkie emocje, które są teraz w tobie, możesz odczuwać je nawet bardziej. Przywołaj teraz w swojej pamięci trudne zdarzenie. Odczuj wszystkie emocje, które wiążą się z tą sytuacją. Poczuj tę emocję, której chcesz się pozbyć. Pozwól jej teraz zaistnieć. Pozwól jej pojawić się w tobie i z jeszcze większą siłą, doświadczając jej jeszcze mocniej niż do tej pory. Chciałabym, abyś wiedział, że robisz teraz bardzo ważny krok w kierunku uwolnienia tej emocji. Bo każda emocja, którą chcesz uwolnić, zanim zostanie uwolniona, potrzebuje być zauważona, nazwana i zaakceptowana. Skoncentruj się zatem na tej emocji, która teraz w tobie gra najbardziej. Nazwij ją i poczuj. Być może to jest lęk, strach, poczucie winy, opór przed pokochaniem siebie, a może złość na kogoś lub coś.
Smutek, rozżalenie, poczucie bycia gorszym. Jakakolwiek jest to emocja, wystarczy, że nazwiesz ją swoimi słowami. Pozwól poczuć ją w sobie jeszcze bardziej. A kiedy odczujesz jeszcze silniej wszystkie odczucia w ciele, jakie są z nią związane, zacznij oddychać do tego miejsca, w którym odczuwasz te emocje najbardziej. Zlokalizuj w sobie to miejsce. Być może to będzie żołądek, serce, gardło, a może plecy. Przeskanuj swoje ciało i znajdź to miejsce. Oddychaj i poczuj, jak doświadczając mocniej tej emocji w sobie teraz, rośnie jej siła. Z odwagą i pewnością siebie pozwól sobie spotkać się z tym, co teraz jest trudne w tobie. Skup się na tej emocji i pozwól, aby twoja podświadomość ujawniła istotną wiadomość, jaką ze sobą niesie. Oddychaj. Podążaj za swoim oddechem, wsłuchując się w swoje ciało. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Bo kiedy tak oddychasz i skupiasz się na tej emocji, zauważ, jakie napływają do ciebie wspomnienia. Być może to są właśnie te, które doprowadziły do pojawienia się tego uczucia w tobie. Zauważ, czy to uczucie, ta emocja przyszła znienacka, nieoczekiwanie? A może pojawiła się w wyniku jakiejś reakcji na wydarzenie? Odczuwaj. Obserwuj. Wsłuchuj się w siebie. Teraz zauważ, czy ta reakcja jest właściwa, a może w jakimś stopniu przesadzona.
Obserwuj swoje zachowanie w wyniku tych emocji, uczuć. I pozwól, aby nawet najmniej istotne informacje pojawiały się takie, jakimi są. Niczego nie oceniaj, nie analizuj. Pozwól sobie poczuć głęboko tą emocję i pozwól, aby wiadomość i zrozumienie, jaką niesie ze sobą, pojawiła się teraz. Wdech, wydech. Oddychaj miarowo, spokojnie. Wdech, wydech. Nawet jeśli teraz nie wiesz, co stoi za tą emocją, to nic nie szkodzi. Informacja pojawi się. Za chwilę, za kilka minut, być może godzin, dni. We właściwym czasie z pewnością się pojawi. A ty tylko zaufaj. Oddychaj. I pozwól sobie czuć tę trudną emocję teraz, jeszcze bardziej i bardziej. Skoncentruj się na tym uczuciu ponownie, całą swoją uważnością. Oddychaj. Do tego miejsca, gdzie odczuwasz tą emocję w ciele teraz. Cały czas oddychając spokojnie i głęboko, miarowo i lekko. Kiedy poczujesz, że całe twoje ciało jest wypełnione tą emocją, oddychaj mocniej, głębiej. I wyobraź sobie teraz część ciała, przez którą już za chwilę wypuścisz wszystkie odczucia związane z tą emocją. Może to być klatka piersiowa, brzuch, gardło, głowa, noga. Cokolwiek tylko sobie wyobrazisz. Oddychaj. Poczuj teraz, że ta część ciała otwiera się. Tak jak otwierają się drzwi, przez które wychodzisz na zewnątrz. Bo kiedy otwierają się drzwi, robi się przestrzeń. Poczuj to. Poczuj, jak robi się przestrzeń do uwolnienia tego, co jest już zbędne, co ci nie służy.
Oddychaj. I wyobraź sobie, że przez te otwarte drzwi wypuszczasz wszystkie te odczucia, doznania, pozbywając się ich w pełni. Oddychaj, wypuszczaj. Poczuj, jak twoje ciało robi się lżejsze. Odczuj lekkość i przestrzeń. Emocja, która była tak trudna dla ciebie, właśnie opuszcza twoje ciało. Oddychaj. Wdech, wydech. I poczuj, jak z każdym wydechem twoje ciało oczyszcza się, a ty czujesz wolność, lekkość i spokój. Delektuj się tym uczuciem w sobie teraz. I podziękuj swojemu ciału za to, że pozwala ci lepiej siebie zrozumieć i to, co dzieje się w tobie. Oddychaj, dając sobie przyzwolenie, aby dawne nawyki i przekonania odeszły. Poczuj, jak w ich miejsce pojawiają się nowe. Ty sam teraz zdecyduj, jak chcesz się czuć. Nazwij te emocje. Nazwij te odczucia. Nazwij te myśli. Wyraź je w przestrzeni swojego umysłu. Odczuj tak, jakby teraz dokładnie w tobie pojawiały się. Być może jest to pewność siebie, odwaga, myśl dam radę. Niech będą to takie myśli, które chcesz, żeby stały się twoją rzeczywistością. Oddychaj. Weź życie w swoje ręce. Weź odpowiedzialność za to, co czujesz i jak się czujesz. Świadomie zastąp dotychczasową emocję inną, o wyższej wibracji. Poczuj, jak ona zakorzenia się w tobie.
Być może czujesz teraz więcej odwagi, miłości, radości, a może akceptacji. I odczuwając je teraz w sobie, zauważ, jakie myśli przychodzą do głowy i stwórz je w takiej formie, w której sprzyjają Ci najbardziej, bo to Ty jesteś kreatorem swojego życia. Zatem decyduj, wybieraj, kreuj swoje życie świadomie. Oddychaj ze spokojem i ufnością, że to Ty sam następnym razem zdecydujesz, jak chcesz się czuć. Bo już wiesz jak i już wiesz co. Wzmacniając w sobie te wszystkie odczucia, te wszystkie emocje, które wybierasz teraz jako ważne, sprzyjające. Nazwij je teraz w sobie jeszcze raz i poczuj w swoim ciele. Daj sobie moment na zakotwiczenie ich na najgłębszych poziomach podświadomości. Oddychaj. A teraz powoli zacznij już uruchamiać swoje ciało coraz wyraźniejszymi oddechami. I poczuj, jak energia zaczyna krążyć w Twoim ciele. Oddychaj głębiej, mocniej i wyraźniej. Poruszaj delikatnie palcami u rąk i u nóg. Możesz też przeciągnąć się, dając wyraźnie sygnał swojemu ciału do powrotu do tu i teraz. Usłysz dźwięki, jakie płyną z Twojego otoczenia i poczuj lekkość w ciele i gotowość do działania w nowy sposób. I w swoim tempie, na swój własny sposób. Otwórz oczy i uśmiechnij się, pamiętając, że to Ty jesteś kreatorem swojego życia. I możesz uwolnić się od każdej, nawet najtrudniejszej emocji.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie mojej mentalnej relaksacji. To doświadczenie możesz stosować dowolną ilość razy. W sytuacjach, kiedy potrzebujesz uwolnić się od trudnych emocji, będzie najbardziej służąca. Jeśli potrzebujesz wsparcia, aby ruszyć do przodu, uwolnić się od przeszłości, czy pozbyć się niesłużących ograniczeń i blokad, zapisz się na konsultację wstępną, a dowiesz się, jak pracuję i jak Ty możesz skorzystać z mojego wsparcia. Link znajdziesz w komentarzu. Zapraszam Cię również na moją stronę anna godlewska kropka p l, na której znajdziesz więcej informacji o tym, czym się zajmuję. A jeśli chcesz wiedzieć więcej i być informowany na bieżąco o kolejnych praktycznych ćwiczeniach i mentalnych relaksacjach, zasubskrybuj mój kanał na YouTubie. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.